Spędźmy sobie ten dzień razem. W końcu zrobiłam sobie nowe paznokcie, które możecie zobaczyć tutaj. A następnie potrzebowałam kilka kartek papieru i wzięłam sobie kolagen i poszłam do szwalni. Jako dwa najważniejsze cele na ten dzień postawiłam sobie zrobienie promocji i nowych zestawów jedwabnych, które będziecie mogli zobaczyć pod koniec. Tutaj jeszcze pobocznie przygotowałam sobie materiały, które chciałabym zszyć w najbliższym czasie. I zaczęłam od wykrojów jedwabnych kolorów. Tutaj akurat ten kolor jest trochę przekłamany, to jest taki bardziej łososiowy. I panterkę, którą bardzo dobrze znacie już z mojego sklepu internetowego. Mi tutaj najbardziej zależało na dwóch rozmiarach, standardowym i slim, dlatego że chciałam je użyć właśnie do zrobienia zdjęć w jutrzejszym dniu, do nowych zestawów jedwabnych. Doszywałam tutaj taki jeden burgundowy kolor, którego na sklepie aktualnie nie ma, i resztę kolorów, które gdzieś tam się już wcześniej przewijały w jakichś różnych rozmiarach. Uszyłam więcej sztuk, niż potrzebowałam, ale właściwie zawsze tak robię, kiedy mam na to więcej czasu, dlatego że później jest to dla mnie szybsze przy pakowaniu nowych zamówień. I tutaj możecie zobaczyć kolory, które uszyłam właśnie do tych zestawów. Wymyśliłam sobie, że użyję tych pudełek czarnych, które widzieliście w zeszłym miesiącu na moim sklepie, i dodam do nich standardowe jedwabne gumki, a w środek gumkę slim. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki zestaw prezentowy. Może chcielibyście jakiś inny kolor niż tutaj te, które są pokazane. Bez problemu będzie można to zmodyfikować w wiadomościach prywatnych. No i w kolejnej części dnia zajęłam się właśnie promocją na Black Friday, a właściwie to na Black Week. Ustawiłam kod rabatowy Black Week 20, który daje 20% na wszystko, dostępny do 29 listopada. Także życzę Wam udanych łowów.